Miasteczko Swobody, rok 2022.
Deyv! Deyv!
Deyv!
Boże, jak ja mam wszędzie daleko!
Deyv wiódł spokojne życie w swoim domku. Nie miał tutaj żadnych przyjaciół. Po odejściu z wariatkowa strasznie mu się nudziło. <laughs> Można byłoby powiedzieć, że jak kiedyś. Ale znalazł rozwiązanie na tę nudę. Oglądał sobie filmiki z Palionowa z przyjaciółmi i mówił, że bardzo mu się podobają.
Fajne te filmiki!
Ale gdy pewnego dnia wybierał się po bułki jak codziennie na śniadanie, wydarzyła się dziwna sprawa, której się totalnie nie spodziewał. Wszedł sobie jak zwykle do sklepu, zaopatrzył się w prowiancik, a tutaj wychodzi i widzi takie wiadomości, że ma przyjść o 12 w to samo miejsce w nocy. Więc nawet o tym nie myślał i po prostu się zjawił.
Wow, ej, gdzie ja jestem w ogóle? Co to jest za miejsce? Cześć, widzę, witam was serdecznie. Słuchajcie, znajdujemy się w jakimś mega, mega dziwnym obiekcie, jak możecie sami zauważyć zresztą. Nie wiem, co to przed chwilą było, ponieważ zostałem po prostu uderzony chyba piorunem i znalazłem się tutaj. Dajcie w ogóle znaka, nie wiem, czy to się dzieje naprawdę, czy to jest jakiś fake jeden wielki, nie mam pojęcia. Czekajcie, witaj w twoich wspomnieniach. Udaj się na magiczną wyspę, aby dostać nagrodę. Uwaga, nagroda przypisana jest tylko jednej osobie. Dobra, widzowie, my znajdujemy się w jakichś wspomnieniach i to wszystko chyba nie jest teraz realistyczne, tak można by było wywnioskować z tego, co się tutaj dzieje, prawda? Ale nie wiem, mam wrażenie, że już kiedyś w takim miejscu byłem i nie wiem do końca, co to jest za miejsce, no ale skoro musimy znaleźć jakąś wyspę, tak, magiczną wyspę, no to w takim razie bierzmy się za poszukiwania. Wy jednak zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy są codziennie, prawda? To już chyba wiecie. Dobra, weźmy sobie w ogóle jakieś drewno, jak już tutaj jesteśmy, bo nie wiem, wygląda to na dość normalny świat z jednej strony, a z drugiej strony jest on taki jakiś dziwny, że czuję się, jakby to było, nie wiem, tak wyodrębnione z rzeczywistości. Nie wiem, czy mieliście kiedykolwiek takie uczucie, ale ja się właśnie tak czuję, grając teraz tutaj. No i czekajcie, muszę zabrać te wszystkie, wszystkie drewienka, żeby, wiecie, mieć w ogóle jakiekolwiek tutaj rzeczy, żeby móc jakkolwiek się bronić, jeżeli zaraz nas coś napadnie, bo nie mamy totalnie nic, a ja muszę znaleźć jakąś wyspę. Wyspę, która ma nam coś pomóc w czymś. Boże, co to są w ogóle za świnie. Dobra, wejdźmy może na górę i w ten sposób się rozejrzyjmy. Wydaje mi się, że to będzie łatwiejsza opcja niż po prostu takie błąkanie się tak jakby na lewo i prawo. Tam coś w ogóle widzę. Boże, to są jakieś latające krowy ze skrzydłami. Nie wiem, co to jest. Tam są chyba jakieś drzewka, coś w tym stylu. Ej, co to jest? Czekajcie, czekajcie, czy mi się wydawało? Czekajcie, wezmę sobie to, bo to jest chyba jedzenie. Możesz mi się... Dziękuję, dziękuję serdecznie. Blueberry, okej, może być. Nieważne, nie wiem, czy to się da w ogóle zjeść, kochani. Ale dobra, czekajcie, bo tutaj mamy jakieś, kurde, mosty takie, jakie już nieraz zrobiliśmy. Oto jest test na prawdziwość Palionowiczana. Okej. Takie testy już przechodziliśmy nieraz, w sensie nie na prawdziwość Palionowiczana, bo wydawało mi się, że przez całą moją historię tego kanału nie będę musiał tego nigdy testować, ale dobra, skoro musimy, no to zobaczmy, co my tutaj mamy. Dobra, kto był na pierwszym Palionowie? Okej, a i odpowiedzi są tutaj na dole, dobra, i mamy dwa oczywiście mosty do wyboru i tylko jeden pewnie jest prawidłowy, a drugi pozwala nam spaść na sam dół, więc nie ma tutaj totalnie, widzowie, odwrotu, okej. Palion, Neon, szczypson, Dave, okej, tu jest pierwsza ekipa na pierwszym Palionowie, a druga Palion, szczypson, Milky, Dave, okej. Muszę się skupić, bo to może być mega, mega, wydaje mi się, że to jest mega ważne. Dobra, chwila, bo nie jestem pewien w ogóle, gdzie ja jestem, ale dobra, robimy to. Palion, Neon, szczypson, Dave, no to jest prawidłowa ekipa pierwszej na Palionowie, bo Palionowo 1, jak doskonale pamiętacie, byliśmy tam tylko i wyłącznie w 4 osoby, więc musi to być po prostu ta odpowiedź. To nie może być ta, ponieważ Milki nie było na Palionowie pierwszym i był Neon, więc ta odpowiedź totalnie nie może, nie jest zgodna z prawdą, za to ta jest już prawdziwa, więc po prostu tu wskoczę, dobra. Dobra. Żyjemy, żyjemy, widzowie, jesteśmy normalnie ustawieni. Dobra, kto był na pierwszym Palionowie? Mamy to za sobą. Dalej. Ile razy Herobrine nawiedził Palionowo? Dobra, to jest pytanie z kategorii dość łatwych, mi się wydaje. Chociaż nie, czekajcie, musimy to policzyć. Okej, na pierwszym Palionowie na pewno, tak? No było na pewno na pierwszym Palionowie był pierwszy raz. Później drugi raz wydaje mi się, że był na Palionowie następnym.
I czy był trzeci raz? Tutaj jakie mamy do wyboru? 2 i 3. Nie, był trzeci raz! Był trzeci raz, jak we mnie wszedł Herobrine. Wtedy też to był Herobrine. Tak. Musimy podjąć odpowiedź trzecią. To jest chyba odpowiedź 3. Tak mi się wydaje na 100%. Chociaż no nie jestem pewien, bo tam jeszcze wielki bug gdzieś był, ale to nie był Herobrine. Nie, wydaje mi się, że to jest odpowiedź 3. Kochani, to musi być odpowiedź 3. Ja w inną opcję po prostu nie wierzę, to dobra. Mamy to, możemy odsapnąć z ulgą. Dobra, lecimy dalej. A więc kolejne pytanie. Ile było sezonów Palionowa? Dobra, jakie mamy opcje do wyboru? 3 oraz 2. Okej, musimy się chwilę tutaj zastanowić. No nie będę teraz tańczyć. Żartowałem, widzowie. Troszeczkę powagi, tak? 2 oraz 3, czyli musimy tutaj wybrać pomiędzy dwójką a trójką. Jest to dość prosta odpowiedź. Bo jest ciężko się pomylić, prawda? Ponieważ sezony były 2. Pierwszy sezon zakończył się naszą piosenką, moją Mitosta. Na sam koniec, to był pierwszy sezon Palionowa, pierwszy rok tak naprawdę. Drugi rok, o Jezus, widzowie, aż tutaj tym niebiańskim powietrzem się zakrztusiłem. A drugi sezon Palionowa to był wtedy, kiedy Palion zreaktywował i tam był Lucyfer i tak dalej, i tak dalej. Było tego sporo, no ale to się skończyło, potem było wariatkowo, ale o to nas nie pytają, więc ile było sezonów Palionowa? Wybieramy odpowiedź oczywiście 2. Dobra, działa, bo nigdy nic nie wiadomo, prawda? Bo ja nie wiem, kto w ogóle to robił, czy to jakiś Jesus Christ, czy... O nie wiem, będzie kto w ogóle mógł zrobić taki powalony test, nie wiem, co to jest. Ile było nagranych piosenek z Palionowa? Dobra, mamy 4 i 2. Dobra, chwila, ja na pewno nagrałem z Tostem jedną, to jest wiadome, tak? To była pierwsza piosenka Palionowo. Kiedyś jeszcze było w naszej wiosce od Neona, Ziemniaki od Szczypsona i od Neona była jeszcze piosenka z moim przyjacielem, czy razem z przyjacielem, 4. Czyli mamy odpowiedź na pewno na lewo, czyli to jest dobra odpowiedź. Ta czwórka, dobra, żyje. Mamy to. Dobra, okej, jest, let's go. Lecimy dalej, kolejne. Czy zgadzasz się, że po wyjściu stąd nie będziesz pamiętać tego, co się tutaj działo? Ej, w ogóle o co tutaj chodzi? Co to jest za powalone pytanie, widzowie? Ej, dobra, nie wiem, co ja mam odpowiedzieć, bo jaką mam wybór? Tak oraz nie, okej, czyli chyba wypadałoby na to, że musimy się zgodzić, ponieważ tu jest, czy zgadzasz się? I dopiero tam jest następne pytanie, więc chyba wypadałoby odpowiedzieć tak po prostu, żeby nie mieć żadnych problemów, więc dobra, działa. Więc zgadzamy się, dobra, niech im tutaj będzie. Czy to koniec Palionowa? Co jest? Co to za w ogóle durne pytanie? Nie! Oczywiście, że nie. Nie, nie zgadzam się. <laughs> Jeszcze tak tu ktoś napisał. Nie, nie ma opcji, nie zgadzam się. Dobra, dobra, to jest prawidłowe. Ej, co to jest za skrzynka w ogóle? O co tutaj w ogóle chodzi? Dobra, mamy tam wodę. Dobra, zejdźmy w ogóle z tego walonego quizu, bo nie podoba mi się tutaj, dobra. Wejdźmy na spokojnie do tej wody, chyba muszę się zasilić posiłkiem, nie muszę się zasilić. Boże, ta skrzynka wygląda naprawdę strasznie, ale jaki mamy wybór, prawda? No musimy po prostu ją wziąć, bo nic tutaj innego nie ma. Czekajcie, czemu to są takie jakieś dziwne głosy? Słyszycie to? Boże święty, dobra, nie wiem. Otwieramy to. Mapa do Palionowa?